Z kamerą wśród zwierząt. Tym razem to samica próbuje zwabić samca. Chyba jej się udaje. Zwłaszcza podczas koncertu Eminema. Dźwięk, jaki wydobywa się z tych organów, jest niesamowity. Usłyszeć Lose Yourself na żywo tutaj to jest prawdziwe przeżycie.
Mamy tu, słuchajcie, pizzę z własnych kompozycji z Pizzatopia. Widziałam na TikToku właśnie, jak dziewuszka się zajadała. No i mega się jaram. Mam jalapeno, mozzarellę, klasyczny sos, klasyczne ciasto. To zapomniałam, jak się nazywa, i cebulka. Kukurydza. Ale to nie wiem, co on wziął. E, jalapeno, jakieś buraki? To są buraki, myślicie? I oregano. Nienawidzę oregano. Wiesz, zmiany miejsca, żeby nagrać, jak jem. Dobra. Moja pizka. Dojebana jest. Naprawdę. Bardzo polecam. Bardzo. Jeszcze powiedziałam. Zajebista. Aż mi wypadł ten.
Dalej jesteśmy na terenie stoczni i tutaj po lewej stronie właśnie był ten gigantyczny kroton. W ogóle mieli tam dużo takich bardzo dużych, ładnych roślinek. Zamówiliśmy sobie kawkę i zrobiliśmy taki mały postój. No i jak widzicie, wzięłam jengę do grania. No bo tam były po prostu wystawione gry planszowe, więc oczywistym było dla mnie, że one są wystawione, żeby goście mogli sobie zagrać. Oczywiście nie zapytałam pana, bo się wstydziłam. I słuchajcie, jak ja wzięłam tą jengę, to ten pan zabrał i schował resztę gier planszowych. I ja byłam taka, o Boże, czyli nie wolno było, może to, może to ktoś mu przyniósł i na przykład oddał jego prywatne gry planszowe. I grałam w tą jengę na takiej mega spinie, że popełniłam niesamowite faux pas, a potem się odwróciłam i okazało się, że tam jest stojak, na którym jest jeszcze więcej gier planszowych i ten pan je tam po prostu odłożył. No, ale anyways, jak widzicie, wygrałam, oczywiście.
The suppression, the use of marijuana.
Jakby co?
The suppression, the use of marijuana.
Jeszcze chłodna.
Nie wiem, czy ją widać, ale będziemy jeść. Nagrywasz filmik, co?
To jest ananas? O kurde.
Ej, to nie jest moja połówka.
I wish I changed colors like a salamander.
The use of marijuana.
Niestety nie mam jeszcze żadnych muszelek.
Mm-mm.
Pani, zobaczcie, co znalazłam. Muszelka. Wyostrz się, szmato. Muszelka trzy D. Najprawdziwsza. I obok jeszcze taka. Ale ta, nawet o takiej nie marzyłam. Przepiękna, prawda? Wiecie, to dla mnie było bardzo ważne, żeby taką znaleźć.
Jak ci się podobały wakacje?
Bardzo mi się podobały wakacje. No, mm, nie sądziłam, że będzie tak super. Mimo że nie było dużo plażowania, bo tak naprawdę jeden dzień plażowaliśmy, wczoraj, no i dzisiaj. Nie nazwałam tego takim plażowaniem, plażowaniem, ale powiedzmy. Także, ale bardzo mi się podobało. No wiadomo, morze. Mm, szukanie muszelek. Yy, no ten czas spędzony na plaży, ale bardzo mi się podobało też w Gdyni i w Sopocie, yy, tfu, i w Gdańsku. Kurczę, w Sopocie mi się bardzo podoba na tym ryneczku, w sensie na tym deptaku, który pewnie dla mieszkańców jest kiczowaty i męczący i taki, że omijają go, no to mnie się bardzo podoba. Że tak krótko, że nie było za dużo słonecznych dni i że nie ma miotły i szufelki w naszym <laughs> Airbnb. No, ale to tyle. Tak to mi się wszystko podobało. Jest noc <laughs> i uznałam, że chwilkę do Was pogadam. Jutro wyjeżdżamy. To już nawet nie jest jutro, ostatni dzień w Sopocie. Jutro po prostu wyjeżdżamy, o jedenastej mamy wymeldowanie. Przyznam, że ja nie jestem jakoś przesadnie spakowana. Mm, zależało mi dzisiaj na tym, żeby się nie śpieszyć i spędzić jak najwięcej czasu na tej plaży. O Boże, będę płakać. Oczywiście, jak zawsze.
A, no i jutro po prostu o tej jedenastej będziemy jechać prosto do Wrocławia. Jest mi tak strasznie <laughs> przykro, że to już koniec, ale to są łzy radości. I jestem bardzo zaskoczona. To będzie ważne, co teraz powiem. Ok, więc słuchajcie uważnie. Chciałabym, żebyście właśnie posłuchali z takimi otwartymi uszami i głowami. Jestem, jestem ogromnie zaskoczona, jak mówiłam o tym, że będę jechać na te wakacje i teraz, kiedy dodaję na bieżąco na Instagrama, bo vlogi zobaczycie pewnie za parę tygodni, ale kiedy dodaję na bieżąco na Instagrama zdjęcia, filmy i, i cieszę, cie, dzielę się tak trochę i, i pokazuję Wam taki uszczerbek tego, jak spędzam tutaj czas. W odpowiedzi na tę publikację dostałam od Was naprawdę bardzo dużo wiadomości i komentarzy, że hej, ja też tak mam. Albo ja też tak miałam. Nawiązuję do pochodzenia z na tyle ubogich rodzin, że wyjazd na wakacje to było coś absolutnie nieosiągalnego. I piszecie mi, że w ogóle jesteście dużo starsi ode mnie i, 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 i dalej nigdzie nie byliście, że macie na przykład trzydzieści siedem lat. I w tym roku pierwszy raz będziecie jechać nad morze wyłącznie ze względu na to, że macie już swoje dzieci. I rozmawiałam z garstką z tych osób, które do mnie napisały albo skomentowały. I pisaliście dokładnie, że czujecie i jesteście dokładnie w tym miejscu, co ja, że tak jak ja jesteście już od jakiegoś czasu dorośli, że od długiego czasu jesteście już na swoim i, i mamy wszyscy dużo lepszą sytuację, nieporównywalnie lepszą sytuację niż mieli nasi rodzice, kiedy my byliśmy dziećmi. Mam na myśli sytuację materialną i, i że już dawno moglibyście zacząć zwiedzać świat, a co dopiero polskie morze, ale jeszcze tego nie zrobiliście, albo zrobiliście to dopiero tego lata, albo zrobiliście to dwa lata temu, bo dokładnie tak jak ja macie po prostu ustawiony mózg fabrycznie w taki sposób, że to są rzeczy zbędne, na które nie wydaje się pieniędzy. I bardzo wiele z Was napisało mi, że dopiero posiadanie własnych dzieci Was otwiera na przyjemności, bo chcecie dać swoim dzieciom to, czego wy nie mieliście i, i siłą rzeczy jako efekt uboczny wy też widzicie morze, czy góry, czy cokolwiek innego. I chciałam... Um, przepraszam, to jest dla mnie bardzo emocjonalny temat. Chciałam do tych wszystkich osób, które napisały i do tych, które nie napisały i są właśnie w takiej sytuacji, że mogą sobie pozwolić, ale po prostu sobie żałują, bo, bo macie tak ustawioną głowę. Nie żałujcie sobie.
Od tego, że weźmiecie urlop na tydzień, świat się nie zawali. Słuchajcie, mój świat dalej się kręci i okazało się, że, że świat się nie przestał kręcić, bo ja nie pracuję przez tydzień. Szok. <laughs> I naprawdę warto. Naprawdę warto. Ja myślę, że teraz się trochę otworzę na takie doświadczenia. Yy, I będę karmić to moje biedne wewnętrzne dziecko, ale, ale nawet gdybym miała, wiecie, przez najbliższe dziesięć lat nigdzie nie pojechać, to nic, bo będę miała te wspomnienia cudowne z tego wyjazdu. Z tej plaży i z tego piasku i z tego morza. Jeśli nie byliście nad polskim morzem i nie widzieliście go, to ja uważam, że nie da się opisać, jakie to jest cudowne doznanie.
Słuchajcie, zaobserwujecie znaczny spadek jakości dźwięku, bo właśnie zapełniłam kartę w aparacie, a chciałabym skończyć temat, więc nagrywam w telefonie bez dopiętego mikrofonu. Dobra, słuchajcie, idę spać, bo pobudka jest zaplanowana na bardzo wczesną godzinę, żeby się spakować po apartament i przepraszam za to siorpanie nosem. Dobranoc, widzimy się jeszcze jutro.